Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze serii gry The Sims 2 Oldcastle. A tak, bo <laughs> Jared poszedł sobie wyciągnąć jedzenie. A, bo tylko spaghetti jest. No dobra, niech będzie. A oni nadal nie mają... O matko, tu jeszcze ten Jason. A ty już tu nie mieszkasz. Dlaczego to jest dwa razy...
Folakan.
What? Nie będę się wtajemniczać w to. Martin już z jakiegoś powodu poszedł do pracy. Ja tego nie nagrałam. Nie wiem, czy to było nagrane jeszcze w poprzednim odcinku, czy o co chodzi. Tak dawno nie grałam tą rodziną, więc stwierdziłam, że tutaj no, trzeba jakby nadrobić ten czas i poszukać przede wszystkim również pracy, ale nie ma. Ty się w ogóle interesujesz naturą, ale ty chcesz być tak bardzo artystą, że nie wiem, czy bym ci tego nie zmieniła, bo mogę to zmienić. O. No i pięknie. Bardziej mi to pasuje do niego. Aha, ty masz w ogóle, jako że dziennikarz, no tam niby gotowanie trochę też się trzeba nauczyć, ale nie wspominałam, że... Aha, nie, że Jared mógłby być burmistrzem. W sumie. A ja sprawdzałam dla artysty, także nie wiem, czy tutaj nie było teraz za burmistrza, bo on pracuje w biznesie. O, chyba tak, Martin przyjechał. O, i dostał awans. Już mam łyżkę ciepłą, bo zrobiłam sobie herbatę. Jak tak słyszycie stukanie łyżki, to właśnie jest moje... <laughs> To jest właśnie stukanie łyżki o szklankę. I śmierdzisz. Śmierdzisz na drugi poziom, dostałeś awans. Ty chcesz się nauczyć umiejętności jakiejś, ale najpierw się wykąp. On tu chce się zaręczyć z Martinem i również Martin z Jaredem, także ja właśnie w tej turze myślałam, żeby oni się zaręczyli i pod koniec oni będą zbierać jakby na większe, przynajmniej na większe mieszkanie, najlepiej nawet na mały dom. Myślę, że na dom jeszcze nie będzie ich stać. Chyba że Jared tutaj się zajmie, no, malowaniem. Nie jest wywiad, jest rozrywka i jest paranormalna. Ty się możesz uczyć tego gotowania. A ty masz jakie hobby? A, no, gotowanie. Sprawdzałam przecież. Nie planuję tutaj jakiegoś wielkiego i głośnego wesela. Myślę, że możesz sobie <laughs> kupić, bo nie mogę patrzeć w tej koszuli, jak ty wyglądasz. Żebym ja tylko pamiętała, co ty nosiłeś, jak byłeś na studiach. Okej, chciałam tak do Allegry zadzwonić, ale Allegra tutaj tańczy zapewne. W sumie mogłam ci dać to i jakieś... A, nie ma spodni. Bo kupiłam mu taki zwykły t-shirt ze spodniami. Myślę, że Martinowi to pasuje. A Jaredowi kupiłam <laughs> coś bardziej, bo nie ma... Nie pamiętam, co Martin nosił na studiach, ale pamiętam, co Jared nosił na studiach. I no mogę powiedzieć, że... No bo Jared był też takim specyficznym, ale nie było tego samego.
Więc kupiłam mu również taki trochę dosyć specyficzny, myślę, strój. Też sporo odwagi. Może zadzwoń do Tiffany, skoro ty byłeś na jej ślubie, bo cię zaprosiła. <laughs> A tutaj Jared zaraz z Allegrą będzie rozmawiał. To Jaredowi kupiłam coś takiego. Myślę, że nie każdy facet byłby w stanie założyć taki strój. Co prawda zaraz będzie jesień, a tu są klapki, ale... Z czego ty się tak śmiejesz cały czas? No to teraz, kurde, wlazłaś tu. Ale wyszła. Aha, to Jane. Tu coś jest srogo zbagowane, Jane już tu nie mieszka. Jak w tej piosence. Ja chciałam w sumie, żebyś ty dzisiaj szedł i coś tam ugotował, bo ty masz w sumie tą kartę członkowską. Także mógłbyś sobie iść. Zatem po taksówkę. Chcę, żebyś to sprzedał tylko, chopie. A ty masz jechać. Matko, ale nieogarnięte. No i chciałabym tu wziąć udział w tym konkursie. Czy możesz tu coś podać? O, tu jest jakiś zrób jedzenie na ten konkurs. <laughs> Co byś mógł zrobić? Ty jeszcze za dużo nie umiesz, widzę, ale może zrób hamburgery. O, i możesz iść. Tutaj możesz dać. O, są hamburgery, super. No ta ma dosyć takie dobre jedzenie. O, ona wygrała. To zjedz sobie i później możesz iść, bo właśnie tu są simolony, także myślę, że będzie tu przychodził co jakiś czas i może wygra. No, zawsze to jest 500 simoleonów, no teraz im się dodatkowe pieniądze przydadzą. Możesz w sumie porozmawiać z tą, co zwyciężyła. Ona w ogóle jest szefem kuchni. A nie, to chyba nie ta. To ta, co brała? Już nie pamiętam, kto brał. Na pewno ta, co miała te ciasto, to widzę. Nie wiem teraz. No i teraz 4,5 godziny. Tak długo nas nie było? Jared spędzi sam. On już za godzinę ma? Ja myślałam, że on ma od 10 rano. <laughs> No dobra, no to się spóźni. Bo dopiero za godzinę 17 przychodzi. I idziesz od razu do pracy. Mało mnie to obchodzi, że jesteś śpiący. Ty jutro idziesz? Tak, ty jutro idziesz. Masz na 8, także też możesz iść później spać. Coś mi się wydaje, że jeszcze nie zarobią na ten dom w tej turze. Co najwyżej, bo nie chcę tutaj zbytnio dużo urządzać.
Właśnie wolałabym się skupić na zarabianiu na większy, znaczy generalnie na dom albo większe mieszkanie. Tutaj Jared zaraz też idzie do pracy. Dlaczego ty cały czas śpisz? Mogę go szu? Ja się zaczynam martwić o ciebie, Jason. Możesz sprawdzić, czy jeszcze nie ma jakiejś pracy. Aha. Idziesz do pracy, to sobie później sprawdzisz. Ten ma koszmary. Biedny. Mówisz, że był to dobry tydzień. Mhm. Ty sobie poczytasz właśnie o kucharzeniu. To ci podrośnie trochę zabawa. Ja wiem, czemu ty nie możesz spać, bo tu jest pewnie jej nazwisko i tu jest jej nazwisko, bo ty tu mieszkałeś, Jason Menon. Ale się przeprowadziłeś tu, ale z jakiegoś powodu to jakby mi się coś zacina, bo Brittany też jest cały czas na tamtej posesji. Ach, te mieszkania. <laughs> Pewnie jakbym ich wyprowadziła i wprowadziła znowu, to by to zadziałało. Czy ty się w końcu z nią zaprzyjaźniłeś? Tak. Aha, no tak, bo Jane też już tu nie mieszka. Matko, ale syf. Dlatego chcę się wyprowadzić. <laughs> Ty nadal zdobywasz to. Weź sobie, poszukaj tej pracy. Jest policjant, kryminalna i biznes. No nie. Nie wiem, co ty byś jeszcze mógł porobić, bo za 3 godziny idziesz do pracy. To możesz sobie jeszcze poczytać o tym. Jak w ogóle te hobby już masz wysoko. Dosyć, dosyć wysoko. Tu miał być zaręczyny. To może tak weź jeszcze... <laughs> Tak, szybkie zaręczyny. Ja wiem, w ogóle bez żadnych jakby nie ma odpowiedniego klimatu, ale tu się szybko dużo dzieje. O, on tak na niego nie wpada. Cieszę się. Miłej pracy. Miłej pracy. Ty też masz dobre wspomnienie? Tak, obaj mają dobre wspomnienia. O, i Martin też dostał awans. Jej. I kichać mi się chce. Ojej. Ach. <laughs> Dobrze, tym razem może nie jest śniadanie, ale są przynajmniej tosty. Oj, teraz znowu oboje pracują na rano. I możesz jeszcze poszukać pracy. Dawaj gazetę!
No nie. Oddaj gazetę. Nie! Gazeta! <laughs> Moneta! Moneta! O kurde. Zaraz. Nie, bo oni później tą gazetę mi wezmą i już nie oddadzą. Taniec. Nie. Nie. O, i się spóźnił na ten. Chociaż w sumie nie ma dziennikarskiej, ale myślę, że Martin mógłby sobie wziąć kulinarną. Zobaczymy, ile tam zarabia i jak będzie zarabiał więcej, to może ją weźmie. Aha. Salat. Nic, tylko spadło mu trochę entuzjazmu wobec hobby. Zamiast powiedzieć sałatka, powiedziałam salat. O, znowu dostałeś awans. Tak, cześć Kaylin. Dobrze, weź, bo ja chcę sprawdzić tą pracę. 126, no nie. O, Jared nie dostał awansu. Kiedy? O, od 10 do 3. Ty masz jutro wolne, to jutro po południu mógłby być ślub. Ale chcę jeszcze z tobą jechać, znowu spróbować na tą parcelę publiczną. Wszyscy chcą spać. Tym razem może z tej kuchni skorzystamy i zrobimy może tą zupę tej babci. Zupy nie są takie proste. A myślałam, czy by hot dogów nie zrobić.
Faninika. Onetoshna.
Wygraliśmy? O ja!
Sino Chanda.
Jej! To możesz sobie wziąć zupy, no, bo wygrała, no. Zawsze dodatkowe 500 simoleonów. O, cześć, Taj. My się w ogóle z Tajem znamy? I chcesz się zaprzyjaźnić z nią. Z Kaylin, w sensie ze swoją współpracownicą. Dzisiaj ją przywiozłeś z pracy. Nie mam nic przeciwko. Czy to jest Gordon? A nie, raz. Ale to powitaj może Taja, który chyba nie do końca... A nie, tutaj z jakąś profesorką rozmawia. Żebyście się tak po prostu zapoznali. Też będzie późno znowu. Ale idziesz od 10, więc jak przyjedziesz, to po prostu pójdziesz spać i tyle.
Myślę, żeby tutaj jeszcze nie zaprojektować im ubrań wizytowych. Martin ma chyba frak. No i co tam? W sumie powinnam im zmienić tą szafę. O, oboje mają frak. <laughs> Super. Pewnie jeden ma ten, drugi ma ten. Ten ma mieć w ogóle kastor na swoim ślubie, także no zmienię im. To jutro im coś kupię. Jutro masz wolne w ogóle. Także ty w ogóle posprzątasz wszystko w domu na błysk. No, ty się już wyspałeś, widzę. To możesz kupić od razu te wizytowy strój. Dobrze, obum kupiłam inny strój. Bardzo podobne, tylko w innych kolorach. To jest dla Jareda. Ty jeszcze możesz poszukać pracy. Jest praca dla Martina. No, dla ciebie nie ma. Okej, i ma. Czy w poniedziałki pracuje? Pracuje. W sumie godzinę byłby spóźniony, ale niech idzie. O nie, i już, kurde. <laughs> No nie! <laughs> Dobrze, że to dzisiaj poszedł, dzisiaj znalazł. Ja nie będę się tutaj już w to bawić. Niech jeszcze raz. No i nie, i się zepsuły tosty. Ja jestem w ogóle jakaś super. Ty się przebierz w strój wizytowy i sobie go jeszcze w ogóle zaplanuj. I znajdź sobie tą pracę. Ja cię bardzo proszę. A tutaj Martin będzie miał taki cały biały garnitur. Ja ci dam, że nie jesteś, kurde, w tym. Dobra, na pewno Allegra, na pewno Jason, bo są sąsiadami i myślę, że też się lubią. Aha, w ogóle dwóch gości. No tak. Ale myślę, że Martin może tutaj jeszcze kogoś zaprosić. To weź coś zaserwuj. Może tą sałatkę niech będzie. Oni przyszli w ogóle? A, czyli jest impreza w ogóle bez gości. <laughs> Czy możecie tu podejść? Jakie widoki?
Elantu. Espi Magoya.
Jej! <laughs> No i co? O! Następny etap. Już chcesz znaleźć pracę? Proszę bardzo. Ja mam nawet do ciebie jedną. <laughs> Gdzie już? O, i jest good time. <laughs> Dobre, fajnie.
Jeszcze raz. Możesz się spytać, czy ten Jason w ogóle jest. Nie wiem, dlaczego tu jest w ogóle taki komunikat. Możesz się spytać, czy Allegra wyjdzie. Możecie pograć w łapki. Aha, w ogóle Allegra jest w pracy. A ty, no to porozmawiaj z Jane. Biedna. Nie, ja już wziąłem właśnie ślub. O, weź ją pociesz. Myślę, że ty możesz podać coś na śniadanie, chociaż myślę, że będziecie się właśnie przeprowadzać. Więc to, co mogę sprzedać, to na pewno sprzedam, czyli na pewno to, ale to jest 0 simoleonów, a resztę wezmę. No jeszcze lustro mogę sprzedać. I to. Jej. Łóżko ze sobą na pewno wezmę. I sztalugę. I również... Co? Wezmę ze sobą sztalugę, łóżko i regał na książki. Ale chcę, żeby było takie bara-bara po weselu. Ja później nimi wstanę i oni pojadą już do nowego domu. Mam nadzieję, że domu. Chociaż wątpię, że na nowy dom ich będzie stać. Raczej właśnie na jakieś większe mieszkanie. I myślę, że to zrobię jeszcze teraz. No i się wprowadzili. Wprowadziłam, no bo nie było ich stać oczywiście na dom, tak też myślałam. Wprowadzili się tutaj do tego, w którym mieszka również, tutaj mieszka Castor z Jane, a tu mieszka Tiffany z Kevinem i jeszcze Heather. <laughs> I wzięłam im ten z dołu mieszkanie. Myślę, że tutaj się urządzą. Przede wszystkim muszę zmienić porę roku i dzień tygodnia już na wtorek przede wszystkim. Season jesień i wtorek. Ok. Tyle. Jeśli chodzi tutaj. Ty pracujesz, więc ty możesz iść do pracy i w ogóle jeszcze coś zrobili, że... Aha, nie za bardzo chcieli słuchać, nie za bardzo chciał słuchać twojego sprośnego żartu. Ty możesz iść do pracy i ty również możesz iść do pracy. <laughs> Więc która jest zagrana? Ja tu na razie spauzuję, bo nie chcę, żeby mi się też za bardzo przyspieszył czas. Nie działo się zbyt wiele, w sensie bardzo szybko wszystko się działo, bo chciałam im też zmienić to właśnie mieszkanie na większe jakieś. No na dom jeszcze będą musieli trochę zarabiać. Chciałam na większe mieszkanie właśnie, żeby mieli co najmniej jeden dodatkowy pokój dla dzieci, bo chciałam, żeby oni zaadoptowali już w następnej turze, pod koniec następnej tury, żeby to sprecyzować. Mogli w sumie tam jeszcze zostać, ale ja stwierdziłam, że jestem zbyt niecierpliwa. <laughs> Więc To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!